<clears throat> No może się uda, ale nie gwarantuję. Ugryzio nie wiem, zaraz zobaczymy. Dobra, tu mamy pełny. Jakieś kombinerki jeszcze by się przydały. Mm. No nie wyczuję tego. Kurde. Nie wierzę. Dobra. Też nie. Uuu, dobra, na razie odpalam. Zobaczymy, czy jest sens się z tym szarpać. Czy tu jest coś nie tak? Czy tu coś nie odbiło, czy jak? O, proszę.
Gdzie te klucze? Wczoraj, jak się z niego przesiadłem do Poloneza, to poczułem, jakim zarąbistym autem jest Polonez. Wcale nie żartuję. Wygodny, cichutki. No po prostu bajeczka. Ale te plusy nie przysłaniają mi minusów. Spokojnie. A teraz jeszcze niespodzianka. Proszę bardzo. No chyba z wielu jest składany. Teraz myślę, że są w sumie dwie rzeczy, które w nim lubię najbardziej. To, że jest taki, że nie trzeba dbać o niego i można zrobić wszystko. Można wejść nawet z zabłoconym psem i w ogóle mieć to wszystko w dupie. A druga sprawa, równie ważna, to to bujanie przodem. To jest bombowe.
Okulary chyba droższe niż ten samochód. Nie, nie. Nie droższe. Dobra. Już cię wypuszczam, ugryzio. <clears throat> Już, już. Już idę. No dobra. W tym. Co jest? Mhm. Czyżby? Czy można otworzyć od wewnątrz, wkładając łapę, jak w Viperze. Całkiem poważnie mówię. Hop, ugryź, hop. Wchodzisz, wchodzisz, ugryź. Hop, hop, hop. Nie z tej strony, dawaj. Hop. Ugryź, hop, dawaj. Dobry piesek, dobry pies. No jeszcze ci fotę zrobię. Weź tu spójrz na mnie. O właśnie. I to mi się podoba. Kular przywdziewamy.
O. Mm-mm. Proszę. No i miodzio. Kolejny wyjazd się udał. Przewiewność, proszę Państwa, sprzętu wzrosła i teraz sprawdzam, po czym jest ta puszka, bo jednak nie po piwie, tylko po jakimś napoju chyba. Dla dzieci. No ale tu łącznie jakieś lepiki. Kurde, tutaj chyba szpachla czy jakiś inny klej czy co, nie wiem. No, samo zło. Więc będzie trochę lżejszy teraz. Volkswagen. Tutaj jeszcze coś dobrego mu odstaje, ale to, to chyba jakby jakaś konserwacja czy co? Nie wiem. No tak czy siak tutaj jest wesoło i tu kilka razy już było dziabane. Hmm, co z tym teraz zrobić? A rzucę w krzoki. Tu też coraz lepiej. No domek narzędziowy po prostu. Jak znalazł. Niepotrzebny mi akurat, ale, ale mógłby tu gdzieś stanąć.
A ja miałem teraz w ten weekend oglądać takiego samego i może nim nawet wrócić. Ale zobaczymy, czy plany się nie zmienią, bo akcja jest dymaniczna. Ogólnie to tak fajnie się tym jeździ, że naprawdę no, no czuję, że mnie ciągnie w stronę tych aut. O, jak się podchodzi z wyczuciem do niego, to on inaczej reaguje. Gryziuś, chodź tu, kochany. No dobra. Zobaczymy, co Władek teraz wymyśli. Może jeszcze nam się trafi jeden kurs dzisiaj tym śmierdzielem.